Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Rolnik z Małej Wsi. I co na samym wstępie zostaw łapkę w górę oraz hashtag krowy, a ja przypnę ci serduszko. No i plan na dzisiaj jest taki, że na szybko sobie tutaj obrządzamy, czyli trzeba posłać krówkom i przywieźć belę siana, a potem lecimy w poszukiwaniu nowego nabytku. Ogólnie dzwonił do mnie właśnie facet, od którego kupiłem Poloneza, bo chciał jeszcze silnika posłuchać, bo tęskni. I tak się z nim zgadałem, że u niego w wiosce właśnie jest handlarz, który handluje maszynami rolniczymi, a głównie właśnie ciągnikami. I podał mi jego adres i dzisiaj jedziemy tam właśnie sobie zobaczyć, czy ma jakiś fajny ciągniczek. Może akurat się uda, że jakiś nowy nabyteczek tam znajdziemy. Na koncie mam 33 500, ale ta kwota jeszcze raczej wzrośnie, dlatego że no czekam na dopłaty jeszcze. Niedługo już powinny przyjść. No nie jest to jakaś tam wielka suma, ale zawsze te 10 tysięcy na koncie będę miał więcej. No i co? Nie ma co tutaj chyba przedłużać, tylko wsiadamy do 30, odpalamy 30 i się oporządzamy na szybko. Jedziemy właśnie no, do tej wioski, z której kupiłem Poloneza, bo to jest dosłownie chyba tam ze 100 metrów czy z 200 metrów bliżej nawet z mojej strony jadąc mieszka ten gospodarz, bo patrzyłem na mapach. Więc no luksusowo. Znaczy nie wiem w sumie, czy to gospodarz, chyba handlarz, ale czy gospodarz też, to ciężko mi powiedzieć, nie byłem tam jeszcze, nie wiem. Dobra, weźmiemy sobie siano. No jak wiecie, znaczy nie wiem w sumie czy wiecie, ale poprasowałem właśnie poza odcinkiem. To sianko było zawrotne 5 bel, <laughs> więc no już teraz jest 4. No masakra będzie, ale za niedługo pewnie już trawa będzie rosła, no bo coraz bliżej jest wiosna. Zima w tym roku była lekka, więc myślę, że ta wegetacja dość szybko ruszy. Te roślinki ożyją. No mam nadzieję, bo masakra będzie. Jakakolwiek będzie trawa, nawet i mała, to będę kosił i suszył, jak będzie pogoda na wiosnę. Dlatego, że no masakra. Bez tego siana, a nie chcę kupywać. No bez sensu to trochę jest, bo to jak mam kupić siano i w ogóle, no to te krowy to na zero wyjdę, sprzedając te mleko. Więc no najlepiej, żeby jak najwięcej swojego urobić. W tym roku kiszonki chyba nie będę robił, jak widzicie, no kiszonka prawie nieruszona. Jakoś te kiszonki nie chcą zbytnio jeść. W tym roku chyba trzeba będzie nad paszowozem pomyśleć, ale to jeszcze nie w tym, ani na pewno nie w następnym sezonie. Dopiero tam kiedyś, kiedyś. Dobra, wstawimy sobie belkę. O, elegancko. Zamkniemy, co by nie uciekły.
I co, odstawiam 30, wsiadam do Poloneza i lecimy. W sumie mogę zajechać sobie do tamtego typa, bo właśnie w spoko ziomek się okazał ten typ od Poloneza, no ostatnio właśnie do mnie dzwonił. Mówi, że chce posłuchać silnika, wiecie jak to jest. No i widać, że pasjonat. Z tego co się dowiedziałem, to żona mu kazała sprzedać tego Polgera, więc no tęskni, tęskni. Ale ja jeszcze, jak widzicie, na tym korzystam. Fajny samochodzik sobie mamy i dość często w sumie z niego korzystam, no bo czy tu gdzieś podjechać właśnie nowy nabytek obejrzeć, czy na woz ostatnio przywoziłem kilka worków w bagażniku. No za dużo to nie wejdzie, ale zawsze coś tam wejdzie. Dobra, wsiadamy sobie, odpalamy i ruszamy. Czekaj, to tylko może bym... A nie, zgaszona jest, luks. Ruszamy sobie. No jedziemy tą samą drogą co ostatnio, więc tam nie będę was zbytnio zanudzał tym, no bo już ją znacie. Tylko kawałek nagram i pewnie jak już będę zbliżał się do tamtego faceta. No już coraz lepiej mi idzie ta jazda, już tak się nie boję, że się w rów walę. Nawet na zakrętach już sobie bardziej pozwalam. Jednak już no odnowiłem te umiejętności. Witam was po cięciu, jesteśmy już prawie na miejscu, aczkolwiek musiałem sobie małego pit stopa zrobić, no bo pełny pęcherz i wiecie jak to jest, no trzeba było się odlać, więc no sobie małą przerwę zrobiłem, ale skręcamy. Z tego co wiem, to chyba tutaj, numer domu 7, tak, zgadza się, więc to tutaj. Niestety rozmawiałem właśnie z tym handlarzem przez telefon, jak jechałem tutaj i powiedział mi, że no nie zgadza się na to, żeby jego wizerunek upubliczniać, więc nie będzie tutaj do nas wychodził. Nie wiem, może ma coś na sumieniu, trochę to podejrzane, aczkolwiek no może po prostu nie chce być w internetach, to też trzeba zrozumieć. Ale na gospodarstwie pozwolił nagrywać, powiedział, że jak coś to kluczyki są w każdym z ciągników, można sobie odpalić, nawet tutaj po gospodarstwie się przejechać. A jeżeli któryś ciągnik mi się spodoba, no to po prostu mam iść do domu, do niego i zapłacić, czy tam wiecie, się dogadać co i jak. No i patrzę, tutaj kilka ciągniczków stoi, co prawda, z tego co wiem, to chyba każdy jest do sprzedaży. No to taki handlarzyk widać, no bo tych sprzętów tu stoi, ale chyba też trochę i gospodarzy, bo jak widać, to jakieś takie są maszyny używane z tego co patrzę. Bo tu jakiś rozrzutnik jest, tu jakiś chyba zestaw uprawowo-siewny, więc coś tam pewnie gospodarzy i jak widzicie, no silosy są, czyli pewnie produkcja roślinna, bo nigdzie tutaj obory żadnej nie widzę. No i co, popatrzymy sobie każdy ciągniczek, jeżeli któryś nam się spodoba, to może wrócimy z nowym nabytkiem. Może zapłacimy dzisiaj zaliczkę, zobaczymy jeszcze. Wszystko się okaże. No co, zaczynamy chyba sobie oglądać. Wsiadamy do Zetorka najpierw, bo właśnie mnie strasznie zaintrygował. Trochę podobny do tego, co ma Wiesiek, tylko że troszkę inaczej zbudowany. Ta przednia oś chyba troszkę inna jest i ma tego tuza. To się jakoś tam specjalnie nazywało Horal System, czy jakoś tak. O, chyba nawet tu naklejka jest, no właśnie, Horal System. Wsiądziemy sobie.
Nim umiem jeździć, w sensie jeżeli jest taki jak Wieśka, jest bardzo podobny, więc już mam opanowanego taki typ ciągnika. I co, ruszymy sobie kawałeczek. No chodzi dość ładnie, płynnie, nie powiem, nie powiem. Z napędem. Koniami też by mi w miarę pasował. Więc no fajny ciągniczek, ale zobaczymy, nie będę się skupił na pierwszym, do którego wsiądę. Wiadomo, trzeba każdego przetestować troszeczkę. Damy mu gazu. O, jaki on ładny dźwięk ma, jak się wkręca na obroty. No fajny ciągniczek. Może akurat byśmy go wzięli. Aczkolwiek jeszcze się zastanawiam nad jedną maszynką, która tam stała, bo bardzo mi w oko wpadła, ale to zaraz wam powiem nad którą. Dobra, zgasimy sobie go. No, zadbany w miarę. Z tego co widać, ale chyba malowany był silnik, bo tutaj mi się zdaje, że to tak troszkę dwa odcienie farby są, więc chyba coś malowane było. No to handlarz to wiadomo, że tutaj trzeba wszystko sprawdzić 10 razy, zanim byśmy cokolwiek kupili, no bo to nie ma co się naciąć, co nie wiecie, to odmalowane wszystko, a w środku może być złom, więc trzeba przetestować, obejrzeć wszystko sobie ładnie, czy żadnych wycieków nie ma. Tutaj mamy kolejny ciągniczek, to chyba jest Zetor jakiś, aczkolwiek no inwencja twórcza tutaj była spora. <laughs> Patrzcie, że każdy element w innym kolorze praktycznie, bez maski, tylko ten przód jest, ta taka plansza z przodu. Ten ala grill, czy jakoś tak, no to chyba nie jest grill, bo grill to ta siatka bardziej. No ale wiecie, o co mi chodzi, o to, co światła są. No też chyba remontowany jest, w trakcie remontu, tak patrzę. No i chyba też był malowany, ale to pewnie wszystkie tutaj będą malowane, to tam nie ma co się na tym skupiać. Każdy element w innym kolorze, no fantazja twórcza była spoko. Siądziemy sobie do niego. Też ma tura, w sensie ma... Nie ma założonego tura, tylko ma, jak to się nazywa, konsolę, więc pewnie tur gdzieś też tutaj na gospodarstwie jest do niego. No to już też na plus według mnie, aczkolwiek no to jest szóstka, a ja szóstki na razie nie chcę, tym bardziej bez napędu, no bo to fajny ciągniczek, ale jednak bez tego napędu, a na te moje góry to fajnie, żeby ten napęd był. I pewnie dość drogi ten ciągnik jest, a ja na razie <laughs> szukam coś takiego w miarę w swoim budżecie. Odpalimy sobie. Oj, troszkę klekotał na początku, ale teraz już chodzi normalnie. Podniesiemy sobie, tutaj chyba to dźwignię jak w 60 się podnosi, no luksusowo. W ogóle fajny agregat uprawowo-siewny. Muszę coś takiego sam stworzyć. Albo od kogoś kupić, bo naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. Ciekawe jak to w polu. O, ale na obroty się żwawo wkręca. Ciekawe, czy biegi nie wylatają. Dobra, przejedziemy się. Tutaj tak ustałem tym zatorem, że będę miał teraz problem. Ale dobra, git. Damy mu obrotów. Bo wiem, że w tych zatorkach biegi lubią wypadać. Jak są skrzynie pozajeżdżane, to że właśnie biegi wypadają.
Ale tutaj w tym chyba nie. Jest git. Ciekawe jak pod obciążeniem, wiecie, na pusto to se można. Najbardziej to weryfikuję właśnie, jakbyśmy coś w polu nim porobili. No ale niestety takiej możliwości nie ma. No to nie jest nowy ciągnik, nie wezmę go na testy do siebie. Dopiero go <laughs> będę testował, jak go kupię, tak naprawdę. Więc te wady ukryte, no, będą wychodzić dopiero u mnie. No aczkolwiek fajny ciągnik, ale nie pasuje mi to, że nie ma napędu, nie? I troszkę za drogi jak dla mnie pewnie, tak coś czuję. No ale co, idziemy sobie dalej. Co tutaj mamy? Belarusa 82 i właśnie ten ciągnik mi też w oko bardzo wpadł. Podoba mi się on. No dlatego, że no ruskie gniotca nie łamiatca, nie? Wiadomo, o co chodzi. I o dziwo nie ma wycieków, ty, no to w szoku teraz jestem. W ładnym stanie. I z tego, co mi się zdaje, to będzie jeszcze oryginalne malowanie, nie? Więc naprawdę w pięknym on jest stanie tutaj. Wszystko jest fajnie. Na tych okrągłych lampach jeszcze i na tych starszych chyba obciążnikach, z tego co dobrze kojarzę. No coś tu chyba było delikatnie malowane, ale to tam, wiecie, no zawsze będzie, co nie? Ale maskę ma chyba oryginalną i silnik tutaj. Wycieków nie ma, więc luks, zaraz się nim przejedziemy. O, tak szczerze to najbardziej mi on wpadł w oko, jak tutaj zajechałem. Tak, najbardziej by się wpasowywał na te maszyny, które teraz mam i na moje gospodarstwo, no bo część maszyn by została, część maszyn można by było zwiększyć, jakieś większe pługi do niego, myślę, że czwórki by pociągnął, oczywiście nie obrotowe, tylko wiecie, takie zwykłe zagonówki. I już by ta robota fajnie szła. No i tu mamy obok bestię, czyli Ursusa 1614, aczkolwiek no tutaj koszt tego, bo akurat o tym rozmawiałem z nim, o tym dużym Ursusie, no to jest bardzo dużo. Nawet nie będę tutaj mówił na odcinku ile, bo handlarz nie chciał zbytnio, żeby to upubliczniać, ale no jest w ładnym stanie, jest po remoncie, bo widać, że jest po remoncie. Na przelocie, fajnie wszystko. Aczkolwiek tutaj jest taki koszt, że to masakra. No i trochę chyba nawet za duży by był na mój areał teraz, no bo z 60 na 16-14 się przesiąść, to ja bym nie wiedział, co ja mam robić, co ja bym do niego trójki, znaczy te rozrzutnik ten swój polski zapiął albo cokolwiek, to ciąg by go rozerwał. No więc na razie coś takiego właśnie trochę większego od 60, ale nie za dużego, a to jest aż za duże i za drogie dla mnie, aczkolwiek myślę, że może kiedyś nam się uda taką bestię na gospodarstwo sprowadzić, byłoby fajnie, naprawdę fajny ciągniczek. Ale przejechać się na pewno zaraz przejedziemy, ale najpierw wsiądę sobie do Belarusa. Czekajcie, o, tutaj, halo. No mam chudy wyłączone, to nie mogę otworzyć, nie wiem czemu. Dobra, odpalimy sobie. Nie wiem, czy to tak normalnie ten dźwięk, ale może i ta. No i chodzi ładnie, płynnie.
Nie no, chodzi fajnie według mnie. I w środku też zadbany. No widać, że nie jest ciosany życiem, praktycznie jak nowy. I ciekawe jak z ceną, ale no ten ciągnik mi się chyba najbardziej podoba z tych wszystkich. Zetora bym mógł wziąć, ale Zetor ma chyba mniej koni od niego. I plus tak nie podoba mi się ta konstrukcja, jakoś tak dziwnie ta przednia oś rozstawiona i w ogóle. Wolałbym już, jakbym miał brać Zetora, to właśnie identycznego jak ma Wiesiek, a nie taki wynalazek, bo pewnie części są do tego dostępne, bo to bliźniaczy właśnie do tego Wieśka, aczkolwiek tak jakoś nie zbytnio mi się on podoba. Te biegi w tym <laughs> Belarusie tylko takie ciężkie do nauczenia, trochę taka skrzynia losująca aktualnie, ale git. Fajny ciągniczek. No, on mi się najbardziej podoba, możecie napisać, który wam się najbardziej podoba, tylko no raczej 16-14 z góry odpada, bo niestety no jest za duże i za drogie na nasze gospodarstwo, tak jak mówiłem. Tutaj ma jakieś wyjścia hydrauliczne naprzód, może można do jakiego tura, no nie wiem jak to działa, ale są jakieś wyjścia poprowadzone. Ciekawe, czy ma te cięgła takie, wiecie, znaczy cięgła, te no wieszaki do normalnych maszyn, bo tutaj widzę, że zdemontowane jest. Nie wiem jak to w tych Belarusach działa. Hamownia, wszystko jest, dwuobwodówka. Wyjścia hydrauliczne dwie pary są. O, to już... Czekaj, to paliwo chyba się tu wlewa. No ta, tu paliwo jest. A dziwnie tak z tyłu wlew. Nie wiedziałem, że Belarusy tak mają. No, w stanie ładnym. Ciekawy jestem, jak w polu by się spisywał, ale myślę, że akurat jeżeli on tak wizualnie się dobrze trzyma, to myślę, że i mechanicznie też jest git. Zresztą słychać, jak on pracuje, nie dymi. Praktycznie, widzicie, no delikatnie tylko tutaj dymek sobie puszcza. Dobra, zgasimy sobie go. No, ten mi się najbardziej podoba, aczkolwiek czekam na waszą opinię w komentarzu. I przejedziemy się to bestią. Uff. O, jeszcze zgrzyt. Ale fajnie chodzi. <laughs> No, niestety biegów nie ogarniam, trochę zgrzytam, jak słyszycie. Specjalnie się nie odzywałem, żebyście trochę dźwięku słyszeli. Ale chodzi bestia. Jeszcze z turbo. O, ale to ma dźwięk. Żebym miał kasę, to bym go wziął, ale na razie jeszcze nie, na razie to za duży potwór.
Ale fajnie to wygląda, masakra. Podoba mi się ten ciągnik, nie wiem, jakiś taki mam sentyment właśnie do Ursusów, a do tych ciężkich, do takich właśnie tych 16-14 to masakra. Podobają mi się one giga. Jak nie podobają mi się czwórki, w sensie czterocylindrowce, to szóstki to są bajka z Ursusa. Fajowo to wygląda, fajowo to pracuje przede wszystkim. Tutaj wszystko chodzi, no. Luks. No nie wiem, możecie w komentarzu napisać, który z przedstawionych dzisiaj ciągników wam się najbardziej podoba. A ja pewnie będę zaraz kończył ten odcinek, no co tu wam więcej pokazywać. Idę dogadywać szczegóły, się spytać, po ile który ciągnik. Dokładnie. Ale najpierw, znaczy najbardziej to się będę skupiał na Belarusie, na Zetorku. No i na tych dwóch, no, bo tamta szóstka nie odpowiada mi, a na to mnie nie stać. Ale to chodzi pięknie. Dobra, zgasimy sobie. I co, ja się z wami żegnam do następnego odcinka. I może już w następnym odcinku tutaj coś na gospodarstwo zajedzie. Chociaż nie, dam wam czas do napisania, który ciągnik byście chcieli zobaczyć tutaj na serii. Co? Do następnego odcinka, cześć, papa i siemaneczko.